Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, a dzisiaj ze mną jest REN, Yoshella,
Hej!
Hejka.
Saymon i moi drodzy, dzisiaj robimy Need for Speed z ulicy, jak to powiedziałem, jak to powiedzieliście?
No hej.
Magicy z ulicy.
Magicy z ulicy, dokładnie, czyli słuchajcie, zasada prosta, dajemy sobie 10 minut, znajdujemy dowolne auto, tuningujemy, oprócz oczywiście osiągu, bo nie wszyscy mają odpowiedni poziom, żeby stuningować na maksa.
Dokładnie. Jakoś poprzednio ci to nie przeszkadzało.
Więc szukamy, słuchajcie, czas, start, jazda! Puh!
Tylko wygląd, tak?
Tak, tylko wyłącznie wygląd tuningujemy, sprawdzamy, zmieniamy.
Wy pojechaliście tam, to ja tu.
Później spotykamy się w tym samym miejscu. I przesuń się, to moje!
Ej, to moje!
<laughs> Nie, chyba tego nie można będzie stuningować.
Yoshella?
Chyba też mi się tak wydaje.
Zostaw moje auto.
<laughs> Jadę dalej.
Wszystko dobrze?
Czekaj! O.
Wyskakujesz z auta jak poparzona.
Dobra.
Ja już znalazłam.
Okej, biorę to.
Ja też znalazłem, jakiś żółty tu stoi.
<laughs> To mi zostawi, <laughs> proszę.
<laughs> No nie!
Okej, dobra, zobaczymy. Ja na razie szukam dalej jeszcze.
Dobra, jak to auto jest i tak useless, to
O! Rozwali mi auto!
<laughs>
Świnia jedna normalnie, taka jedna normalnie.
O, wezmę auto tego pana, bo pokazał mi środkowy palec.
No nie wolno pokazywać środkowych palców.
Okej, to jest chyba to samo. Ogólnie policja mnie zaczęła gonić. Nie wiem dlaczego, bo ukradłem auto, bo zastrzeliłem kierowcę, nie wiem.
Zrobiłeś?
Postrzeliłem go.
podałeś sobie ukraść auto, o, to dlatego.
Pewnie tak.
Dobra, szukam jeszcze, ale tego auta w sumie chyba nie robiłem jeszcze.
Myk, myk. O!
A brzmi takie solidne V200. <laughs>
Ja mam ładne autko. Bardzo.
Co tam, że chyba teraz nie, czekaj, V12, V16 chyba już mają Bugatti, nie?
Nie wiem, nie wiem. Możliwe.
Mi się wydaje, chyba już mają.
Co ty Bugatti znalazłeś na ulicy?
Nie wiem.
Coś mi kręci.
Dobra, okej, znalazłem furę, więc ja się już biorę za tuning.
Lester...
Mam nadzieję, że ma dużo opcji tuningu. Pancerz oczywiście jak najbardziej można stuningować, bo to jest też jak najbardziej.
Kuloodporne opony.
Hamulców nie robię, silnika nie robię. Materiały wybuchowe. Bomba stacyjkowa, bomba zdalna.
Tego nie mogę stuningować.
Nie, tak lepiej nie.
Magia.
Ja mojego też się boję, że nie mogę.
Okej, ja już się powoli będę bawił, że tak powiem, tuningiem. Będę pieszczę go tak, że po prostu widzowie powiedzą: super, Paveł, idealny! <clears throat> Na niedzielę.
<laughs>
Okej, zapobieganie tutaj musimy kupić nadajnik za 2000 i pełne pokrycie za 3000. Okej, tablica.
Gdzie są jakieś fajne auta?
No.
Halo!
Ty mogę, ale jaja.
Ja mam nadzieję, że nie będą się powtarzały te samochody.
No.
Bo w sumie, wiecie, no ogólnie, o, skrzynia biegów nie robimy, turbo nie robimy, koła, okej.
Nie mam żadnego autka.
Form.
To ja mogę tu tylko lakierowanie zmienić.
Zobaczmy.
<laughs>
<coughs> Znaczy, wiecie co, zawsze możecie, że tak powiem, jeszcze szybko pojechać i ukraść inne.
Cieszyłeś się.
Nie, wygram tym.
Proszę wysiadać.
Ej, ale to będzie przekozackie.
Dziękuję bardzo.
Ej, opony, koła, które nazywają się czysty biznes.
<laughs>
Czujecie temat?
Nie, bo mam katar.
To było tu.
Dobra, ja biorę w takim razie Super Lux.
Niestety nic nie czujemy.
Proszę bardzo.
Dobra, czarne wezmę.
Tyk, koła, projekty. Ej, ale to fajnie może... Jak to zarąbiście wyjdzie to auto. To będzie taki Need for Speed, man.
<laughs>
Już wiem.
Prawdopodobnie.
Szukałeś wczoraj pewnie jeszcze na sesji jakieś fajne auto.
<laughs>
Respy samochodu,
I to była formalność.
Ale wiesz, że one się respią losowo, nie?
pojechał i ten.
No. Dobra. Szyby sobie tutaj machniemy. No to będzie...
Jezu, dlaczego nie mogę modyfikować pojazdów?
Ej, ale faktycznie to tylko mogę kolor zmienić. <laughs> No dobra. Zaraz zobaczymy. Czekajcie, lakierowanie, kolor podstawowy. Zobaczmy tutaj. No, będzie ciężko, powiem szczerze tutaj. Holender.
Ja już trzecie auto próbuję modyfikować, się nie okazuje, że się nie da.
Dobra, ja będę miał... Jeszcze 5 minut zostało, więc ja chyba szybko zmienię sam furę.
Ten też?
Stuningowałem ją, aczkolwiek myślę, że będę musiał buchnąć drugą.
<laughs> Zmieniłem na inną, ale też nie mogę.
Bo to tak mało trochę tych opcji tu jest.
Ja mam pomysł.
Czekaj, jeszcze tutaj wezmę światło. Na wszelki wypadek szybko światełka.
Wszystkie auta są brzydkie.
Tutaj.
Dobra, ja tego też nie chcę.
Dobra. Okej, kolor neonów złoty deszcz, pięknie. <clears throat> Okej, dobra. Teoretycznie coś tam mam, ale pojadę zobaczyć, może znajdę coś lepszego.
Dobra, wykupuję przedłużenie czasu.
Ja nie mam nic.
Zostało dokładnie 5 minut.
Ja nie mam nic.
Jak nie masz nic?
Ja mam, ale tuning nie idzie, jak nie ma
Znaczy mam auto, ale no. Mogę tylko lakierować.
Czemu to jest takie powolne, to auto?
O, a to?
Ono jest mega powolne. Ja bym też chciał wziąć coś, co nigdy nie robiłem na takim Need for Speedzie.
To nieźle sobie dwie gwiazdki załatwiłem.
No ja też miałam.
Akurat auto do zwinięcia.
Ej, no bez jaj.
Lester będzie dobrze działał w tym
Nie,
Tester, ale dzisiaj
momencie.
tego chyba
zarobisz.
<laughs>
nie zrobię.
Jak tu się wjeżdża?
Czekajcie. To też tutaj jest za drogie.
A mogę? Mogę! Dobra, git, znalazłam auto.
To jest ogólnie znalazłem się teraz w dzielnicy takich droższych samochodów troszeczkę. To też jest fajne, ale też jest za drogie.
A to auto Rena chyba minąłem.
<laughs>
To niebieskie na ulicy stoi?
Nie, czarno-czerwone jak. A to od Yoshi.
Też mogę znaleźć tylko kolor.
Kurczę.
To tylko kolor mogę zmieniać.
No ale koła możesz zmienić, wiesz, kolor. <laughs>
No, ale to nie.
Where is spoiler?
Ej, najgorzej, jak wszyscy przyjedziemy dokładnie tym samym, nie? Bo widzę, że dużo takich jeździ też.
<coughs> Wiesz, nie podoba mi się ta zabawa.
O, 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 o.
No, mi też. Takie.
Takie.
Kurczę. Nie, dobra, chyba zostanę przy tym w takim razie. To jest w ogóle... Nie wiem, to będzie szybsze? Nie wiem.
<laughs>
Nie, ciężko powiedzieć. Dobra, okej. Ja w takim razie już jadę.
Dobra, najwyżej tirem przyjadę.
<laughs> Tirem przyjadę.
O, dobre, dobre, dobre też.
Ciężki orzech do zgryzienia, naprawdę.
No, dokładnie.
A tu?
Gdyby tylko orzech.
Okej, dobra, spróbuję jeszcze z tym.
Bym rzekł kamień.
Dobra, hop. Dawaj, szybko sprawdzimy. Czekajcie, ale on jest wolniejszy.
Nie podoba mi się.
Dobra, zaraz sprawdzimy. Jakbyście zobaczyli jakieś auto, które jest tuningowane na ulicy, to to nie znaczy, że możecie je zabrać. <laughs> To znaczy, że to jest moje auto. <clears throat>
O, a to do wysadzenia.
A nazwałeś się?
Nice.
Nie, nie, nie. Proszę nie wysadzać żadnych samochodów, bo to wiecie, kwestia... Ej, 3 minuty zostały, szybciutko.
Nie mogę żadnego.
Dobra, sprawdźmy, co my tu mamy.
Nawet koloru tych nie mogę, to jest tylko kolor samego samochodu.
O! Tu mogę... Mogę progi zmieniać w tym aucie.
Kurde. To jest bez sensu.
I zderzaki mogę zmieniać. Dobra, szybko.
Bez sensu.
Cyk. Zderzaki. Pyk. Tylne zderzaki.
Ej, REN.
Pyk.
Czemu pozabijałeś wszystkich tych?
Silnik, tu nie. Wydech. Okej.
O.
Maska. Mogę dobra, spoko. Znalazłem samochód, który mogę tuningować. W jakiś sposób tam rozsądny. Znaczy, coś mogę w nim zrobić po prostu, o to chodzi.
Tu jest jeszcze. To czemu nie mogę więcej znaleźć?
Oprócz koloru. Dobra, zapobieganie kradzieży. Tutaj proszę bardzo, cyk, cyk. Dobrze, tablica. Szybko w 3 minuty, 2 minuty. Progi. Dobrze, tutaj jest taki mały wybór. <laughs>
O, teraz, o, niebieskie teraz znalazłem.
Okej.
O, niebieskie to moje.
Od Rena.
A jeszcze jakieś czarne zobaczysz po drodze, nie bój się.
Skrzynia biegów nie, turbo nie, koła, rodzaj kół, pyk, szybko.
Czarno-czerwone było. O, tutaj jest.
Tor. Szybki chłopak. Okej. Ja tak się nazywałem koła.
Okej.
Totalnie, serio. Okej. Kolor, cyk, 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 ulepszenia, kuloodporne, pyk, projekt opon. Dobra, jedziemy z tym, jazda. Tu mamy to, tu mamy to, kolor, szybko kolor jeszcze muszę zmienić. Gdzie to jest kolor, lakierowanie? Kolor podstawowy.
Dobra, zostawię to tak. Więcej się tu nie da zrobić.
Dobra.
Fal start.
Totalnie nic się tu więcej nie da zrobić.
Dobra, ten sam kolor. Co my tu jeszcze mamy? Światła, szybko, zestawy, kolor.
Pikabu dam jeszcze. Pikabu.
Okej. Niech będzie też złoty deszcz, okej.
Dobra, mam.
Coś jeszcze zostało? Maska, okej, nie, wszystko mam porobione chyba. Oczywiście oprócz tuningu tego, skrzyni biegów i
Silników i tak dalej.
Dobra, Pikabu.
tak dalej. Dobra.
Gdzie się spotykamy?
Ja już jadę. No tam gdzieś ten, gdzie byliśmy, czyli...
No co jest? Ja ci normalnie nogi z tyłka powyrywam zaraz. Respisz mi się na twarzy.
To!
<laughs> Ej, bez jaj, to auto można było stuningować? Ale czad. Dobra, ja już jadę na miejscówę, gdzie się mamy spotkać.
Okej.
Ło. Okej. Nie, no to ja już mam porąbane, już porobiony jestem. Ja myślałem, że tam zobaczyłem banshee i że ktoś ma chyba. Yoshi, to byłaś ty, nie?
<laughs> Nie wiem, Nie wiem, nie wiem.
No i kurczę. No dobra, ja już jestem na miejscu, proszę bardzo. Właśnie minął czas. Reszta dyskwalifikacja.
Gdzie ty jesteś?
<laughs>
Tu jesteś.
Tak, tak.
No tak, no. Mam tak słabe auto mam, że po prostu nie ma opcji, żebym to wygrał.
Szukam cię. No wiesz.
Nie wierzę, że minęło 10 minut.
Masakra. Nie no, ale ładnie zrobiłem, zobaczcie.
Minęło 10 minut?
Mam 4 rury wydechowe, więc jest
Widziałam, widziałam. Nie podoba mi się.
Dobra, to daj mi jeszcze 5 minut.
bardzo szybkie.
Jak masz 4 rury wydechowe, to wziąłeś to samo co ja.
<laughs>
Nie, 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 w żadnym wypadku.
<clears throat>
Dobra, chodźcie, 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 bo ten... O,
Już się założyć, że
Dobra,
czekajcie, kto tam?
masz też punto?
jadę.
Kto to tam siedzi?
Pikabu, pikabu.
No, ma punto.
Dobrze.
Ja mam pika, pika.
Saymon. O, dobra, Saymon wyjeżdża.
On ma punto.
Już jadę.
Dobra, zobaczmy w takim razie.
O.
Okej, czarnym przyjechał Rentak.
<laughs> On ma punto.
Jaki czarny.
Dobrze widzę? Tak? O,
Ciemny.
Ciemny kolor.
dobra, okej.
Metaliczny. O, Yoshella, ej, to wziąłeś auto z garażu.
No dobra, spoko.
Nieprawda, to nie jest auto z garażu, to jest banshee.
To da.
Okej, to słuchajcie, obczajmy sobie.
Nie bij, nie bij, bo jak ja cię ubiję.
Czyli tak. Na razie proszę nie niszczyć fur, bo będziemy jeszcze robili test, który jest szybszy i tak dalej.
Tłumacz, mam pikabu. Pikabu tu mam, patrz.
Ja też mam K1 pika.
Pikabu. Ła!
Ej, bez jaj, wszyscy mają to same auto praktycznie.
Oprócz mnie.
Dobra, to restart.
Oprócz Yosheli. No nie, no bez jaj.
Ja mam
Tylko ja wsadziłem opcje
Ej,
najładniejsze mam w takim
tuningowe,
ja myślałem, ja
razie.
bo żeby być szybszy niż wy.
totalnie myślałem, że będę miał to samo, co wszyscy.
Ty masz ze sklepu auto.
Dlatego specjalnie zmieniłem.
Nie.
Yoshella, no wiesz ty co?
No już autem wyjeżdżałem, ale poszedłem zobaczyć, o co z tym
Pikabu.
Nie no.
Pikabu.
autem chodzi, no i wiesz.
Okej, no dobra, czyli będzie <laughs> Pinka Blista.
Wygrałam.
No dobra, spotkajmy się, tak chodźcie tutaj. Widzowie ocenią w takim razie tuning.
Dzięki.
No proszę zostawić moje auto.
Dzięki, że mi auto stuningowałeś.
Czemu mam krew na matce?
No ej, oddaj mi.
<laughs>
Oddaj mi.
Ej, jak to szybko jeździ od Yoshi.
Masakra.
Ona oszukała.
Wiem właśnie.
Nie oszukałam.
Ja minąłem taki samochód. Minąłem taki samochód.
Ja oszukałem, bo nie jestem youtuberem.
Dobra, proszę tutaj ładnie stanąć. Będziemy jechali prosto. Zobaczymy, które auto jest szybsze.
<laughs> Co?
<laughs>
Które
Okej.
Przekonajmy się.
co?
Dobra, uwaga. 3, 4.
Nała?
Ciśnij ją, ciśnij ją.
No Jezu, jakie parówy z was są.
Jest! Dobra! Jedź szybko! Bo nawet na wstecznym jest szybsza!
REN! Co ty robisz?
Nie, nie mogę dać wam wygrać.
<laughs>
A dokąd jedziemy?
Jakie parówy z was. Obyście się tam wywrócili.
Wypadł! Nie mówiliśmy, że, nie mówiłem, że to jest uczciwy wyścig przecież, nie?
Dobrze.
Ale punto dobre, punto dobre.
No.
Ja, dawaj, Yoshi, ciśniesz go.
No taki mam zamiar.
Wow, wow, wow.
Dzisiaj nie mówię spacji, nic.
Ale to nie ja byłem jakby co, nie?
Dokąd się ścigamy?
To już wiecie.
Dobra, ciśniemy w takim razie. Patrzcie, takie małe kompakty, a wygrywają.
To jest Punto.
No nie? Z takim szybkim...
<clears throat> Ford Focus.
O, tutaj chyba dojeżdża do mnie. <laughs>
Hej.
Hej?
To ja chyba wygrałem już.
O, dobra, jest! O, wykrzaczyłaś na szczęście.
Wygrałem.
No bo oczywiście musiałeś mi coś zrobić.
Do palmy, wygrałem.
Ja się nie zrobiłem, normalnie przejechałem przecież obok.
Zrobiłeś mi.
No.
Dobra, okazało się, że autko od Yoshi
O.
Ale co to był za bujak, ja nie wiem.
najwolniejsze jest.
<laughs> No to trzeba, właśnie trzeba przywalić, to dopiero jest przybicie.
Pierwsza.
O, dobra, okej. A tak z ciekawości, w jakie mieliście wcześniej auta?
Pierwsi będą ostatnimi. Takie co Yoshi...
Dobre.
Nie, nie, podobne co Yoshi, ale inne.
Czy zmienialiście?
No zmieniałem, o tam chyba jeden na ulicy jedzie, bo nie dało się spoilerów wsadzić, ani
Zmieniałem.
Aha.
nic innego.
Właśnie czekaj, ja zaraz zobaczę, czy mogę wezwać ten samochód, który... Ale właśnie, czekaj, zapobieganie kradzieży. Ale ciekawe, gdzie on mi w ogóle to auto wdał, nie?
O, ja tego miałem. Tego. Za którym jadę.
Ja sobie zobaczmy.
<laughs>
Zobaczmy sobie, czekaj. Nie, ale wątpię. Dobra, okej, chyba już go nie znajdę. No cóż, moi drodzy.
Wygrałam.
Więc dokładnie te same auta mamy. No cóż poradzić.
Dobry gust.
Kto ma, ten ma.
To nie tak miało być. O, czekaj, to miało być tak. Yoshi, gdzie ty? O, tu jesteś, dobrze.
A,
O, moje auto!
<laughs>
To nie tak miało wyglądać.
fajna koza.
Dobra.
Miałem autko, nie ma autka.
To się tak miało skończyć. No cóż poradzę. Yoshi?
Noż kurde, ja se strzelam, a ten dom...
<laughs>
No i nawet ci nie dotknęłam.
Ja se strzelam, a ten do mnie, nie? Ren?
Ej, co, za bogaty jesteś, że bazuką strzelasz?
Tak?
<laughs>
O ty!
Chyba tak właśnie było.
O, czekaj, a tutaj normalnie pociśniemy.
O, ale że to już koniec?
Ale no tak, oczywiście, że to jest koniec, bo, że tak powiem, wygrałem.
A ja mam
Miałem
Nieprawda, ja wygrałam.
fory, a ja...
Ja wygrałam.
najładniejsze auto. O, pieniążek.
W sensie, że ten kolor kupy?
No, z kolor kupy.
Ten pomarańczowy, no.
Ma głupi gust.
Co? O, normalnie.
Nie, Yoshi, ja myślałem, że na Pawła chcesz.
No też. Ale ja, wiesz...
Zaraz pokażę na Pawła, chodź tu. Tak, ludzie z gaśnicą biegną.
A, chcesz się zemścić za to, że...
Zwani strażakami.
Ała! Że zabiłaś mnie wczoraj w CS-ie, rozumiem.
Tak.
O, czekaj, tutaj zaraz poskromimy was.
Dokładnie tak było.
Proszę nie rozwalać wozu strażackiego, ja właśnie będę was obsikiwać.
Mhm.
No, przekonałeś.
Będziesz na nas sikał. No nie wiem.
Tak, obsikam was. No i tak, no, Ren, no.
Przekonałeś mnie.
Dobra, moi drodzy, tym sobie kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos.
O, Yoshelka jeszcze
Ej.
Masakra.
pomściła. Dobra.
Masakra po prostu. Kto to widział takie auto?
Nie trafiam.
Trzymaj, Saymon.
O.